Czy reboot, a może nawet remake, nie tylko sequeli, a może nawet oryginalnej trylogii w przyszłości będziemy mogli zobaczyć ze strony Disneya? Czy może się to stać? Czy byłby to dobry pomysł? Witam was wszystkich w Star Warsowym Newsie. Dziś sobie o tym porozmawiamy. Niedawno pojawił się pewien artykuł mówiącym o możliwym reboocie sequeli przez Disney. Omówimy go, ale muszę wam szczerze powiedzieć, że dawno już chodziło mi po głowie pytanie, czy Disney w przyszłości będzie mógł zrobić remake albo reboot starszych filmów z Gwiezdnych Wojen i właśnie nadarza się ku temu dobra okazja, żeby o tym porozmawiać. Więc na początek powiem moje zdanie, czy według mnie zobaczymy w przyszłości remake czy reboot sequeli, a może nawet oryginalnej trylogii, a później omówimy sobie ten artykuł. A więc zaczynając. Niektórzy mogą, mogą pomyśleć, że to jest niemożliwe, że coś takiego się stanie, bo ponieważ na przykład oryginalnej trylogii nie można ruszać, tak, to by było świętokradztwo i tak dalej, i tak dalej. No ale stało się wiele rzeczy, których się nie spodziewaliśmy, chociażby Ostatni Jedi, no mało osób przewidziało, co w tamtym się filmie stanie, albo chociażby tak, ostatnio Mando, drugi sezon, wiemy jak się zakończył, też tego się nie spodziewaliśmy. Wszystko jest możliwe. Czy moim zdaniem Disney zrobiłby remake oryginalnej trylogii albo sequeli? Tak. Jest to możliwe nawet oryginalnej trylogii. A co musiałoby zadecydować o tym? Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, no to oczywiście chodzi o pieniądze, tak? Moim zdaniem, jeśli Gwiezdne Wojny znalazłyby się trochę w sytuacji bez wyjścia, na przykład z jakiegoś powodu zaczęłyby mało zarabiać, nie było na nie już takiego hype'u, to jako ostatnią deskę ratunku Disney wyciągnąłby nawet coś takiego jak remake oryginalnej trylogii, nie zawahałby się tego zrobić, no bo posłuchajcie, no gdyby to zapowiedzieli, niezależnie czy pozytywny czy negatywny wydźwięk, no gadałoby się znowu o Gwiezdnych Wojnach, na pewno wszyscy poszliby do kina, nawet po to, żeby zobaczyć, czy Disney to zepsuł, czy nie, więc... Ups, cześć Oda. Więc tak, no niestety liczą się pieniążki, nie, moim zdaniem nie zapowiada się na to, Disney idzie w innym kierunku, tak samo co chodzi o jakieś przerabianie sequeli, nie sądzę, żebyśmy to zobaczyli. Mamy teraz High Republic, Disney ewidentnie chce się odciąć od sequeli, pokazuje to na przykład to, że troszeczkę projekty związane z sequelami zostały ucięte, na przykład nie ma nowej trylogii Riana Johnsona, która miała być z sequelami powiązana. E, usunięto po drugim sezonie serial animowany, który właśnie był na bazie sequeli, czyli Star Wars Resistance. Teraz mamy, wiecie, Mando, Wysoką Republikę, raczej na to się nie zapowiada, ale jak mówię, moim zdaniem nie jest to niemożliwe.
Nie chciałbym zobaczyć y, remake'u przede wszystkim oryginalnej trylogii. Moim zdaniem tego typu klasyki powinno się zostawić w spokoju, ale nawet posłuchajcie, jeśli... Cześć Yoda znowu. <laughs> Nawet jeśli jest, jesteście z obozu, który twierdzi, że powinno się zrobić y, od początku sequele, ponieważ Disney zepsuł Gwiezdne Wojny i tak dalej, i tak dalej. Jak dla mnie jest to dobry pomysł. Póki co jesteśmy za bardzo powiązani emocjami z tymi film, filmami, ochłońmy, poczekajmy parę lat, niech historia oceni, czy te mm, filmy naprawdę były taką klapą, czy my trochę za bardzo to wyolbrzymiamy. Gdyby powstały na przykład jakiś wielki remake sequeli, no to Boże, wy, czy wyobraźcie sobie, jaka by było gu burza z tego powodu? Znowu by było, że po co to robią? Disney przyznaje się do błędu, remake'i, remake sequeli lepszy, nie, oryginalne sequele lepsze, wiecie, znowu nie, po prostu muszę wam powiedzieć, że w ostatnim czasie jest tyle dram, szczególnie związano, związanych z High Republic, że nie. Chciałbym, żeby Gwiezdne Wojny wyszły na prostą. Nie chciałbym, żeby, żebyśmy znowu wracali do takiego podziału fanów, jak miało to miejsce po, po premierze ósmego epizodu. Pójdźmy z tym do przodu, zostawmy to z tyłu, tak jak mówił Kylo w ósmej części, daj przyszłości umrzeć. Aczkolwiek, aczkolwiek, jedna właśnie mm, rzecz, gdyby, zaraz przejdziemy do artykułu, gdyby zrobili pewną rzecz, o której powiedzieli w artykule, byłbym nawet za. Więc jestem ciekaw waszego zdania, piszcie to w komentarzach. Teraz przejdźmy sobie do drugiej części, czyli do artykułu. Jakie to ploteczki o reboocie sequeli chodzą w sieci? A więc ogólnie mm, to jest źródło dzisiejszego filmu. Dosyć niedawno e, Express C O U K strona podała taką informację. Oczywiście jest to niepotwierdzone, są to, wiecie, wycieki, ploteczki. Podobno, wiecie, z wewnątrz, ale niepotwierdzone. Jak możemy przeczytać w tytule, Star Wars Disney Plus szykuje nam reboot y, sequeli y, i zobaczymy tam nieużywane nagrania, gdzie jest Han, Luke i Leia. Co jest ciekawe, są oni tam razem. No właśnie, to jest ciekawe. Co tutaj widzimy w tym artykule? Star Wars, Han Solo, Luke i Leia są właśnie nieużywane materiały, które miały być w Przebudzeniu Mocy, ale ich nie wykorzystano, pokazujące trójkę naszych bohaterów razem. Tutaj nawet posuwają się autorzy do takich konkluzji, że ma być powrót George'a Lucasa, ech, nie, który będzie to nadzorował, nie wydaje mi się. Jak to powiedział Obi-Wan, I don't think so.
Ale co jest ciekawe, tutaj jakbyście sobie przeczytali ten artykuł, który oczywiście będzie w opisie, jest napisane, że dużo, dużej ilości ludzi nie podobało się to, w jaki sposób skończyła się saga Skywalkerów. No, trudno temu zaprzeczyć, tak? I niektórzy właśnie coś takiego chętnie by zobaczyli i właśnie ploteczki mówią o tym, że zobaczymy najprawdopodobniej trzy sezony jakiegoś, pe-, jakiejś pewnej serii i oprócz tego dziesięć, od ośmiu do dziesięciu jakichś mini odcinków i właśnie w tych rzeczach mają być po kolei pokazywane te e, zmiany, ten reboot y, tych trzech najnowszych części. Oczywiście będzie to podzielone na początku y, Przebudzenie Mocy, Ostatni Jedi i Skywalker Odrodzenie. I co jest właśnie najciekawsze, podobno istnieje dziesięć minut nagranych na green screenie trójki naszych bohaterów Luke'a, Hana <clears throat> i Lei, kiedy oni są razem. I to by chcieli użyć. W jaki sposób, pytacie, na przykład w sposób jest opisane, że najprawdopodobniej będzie to, mm, będą to flashbacki, czyli wiecie, najprawdopodobniej kiedy trójka naszych bohaterów jeszcze sobą była przed siódmym epizodem. Moim zdaniem byłoby to naprawdę fajnie, gdyby to zrobić inteligentnie, bo muszę wam powiedzieć, że pomysł nie jest zły. Jeśli zrobię to na zasadzie takiej, że powiedzmy to z szacunkiem y, dla Gwiezdnych Wojen, bo na przykład, y, jeśli pamiętacie, niestety to już nie istnieje, istnieje tylko archiwum, kiedyś widzieliśmy usunięte razem sceny z ósmego epizodu. Niestety tutaj jakaś archiwalna strona nie może tego zobaczyć, tego mojego filmu, <laughs> bo Disney zrobi mi do it. Ale pamiętacie, to jest dużo scen z treningu Rey, tego typu rzeczy, których troszeczkę zabrakło w tych filmach. Gdyby takie coś rozszerzo- w rozszerzonej wersji znalazło się, dlaczego nie? Tym bardziej, że no dużo ludzi chciało zobaczyć tego typu rzeczy, nawet sam Mark Hamill, aktor grający Luke'a Skywalkera, kiedyś dał coś takiego pod hashtagiem yy, stracone yy, okazje i pokazał yy, naszych bohaterów razem lecącym Sokołem Millennium, ten na tym pisane Star Wars, jak to powinno wyglądać. Więc nawet sam Mark Hamill jest za. Jeśli uważacie, że jest to niemożliwe, no to pamiętajcie, że na przykład kiedyś też tak zwany Snyder Cut, czyli wersja reżyserska Justice League, wydawała się niemożliwa, a powstaje, a tak samo remake'i, rebooty, chociażby Ghostbuster, tak? Są przecież rzeczy, które, no, których remake'i tworzyli. Jestem ciekaw, jakie jest wa- wasze zdanie, czy według was y, tego typu rzeczy jest szansa, że Disney to zrobi, czy chcielibyście zobaczyć remake sequeli, czy aż do tego stopnia wam się nie podobały sequele, czy uważacie, że powinno się zostawić się w spokoju i oryginalna trylogia? Ja jestem na nie, ale też jestem ciekaw waszego zdania, czy uważacie, że powin- że zobaczymy, czy powinniśmy zobaczyć w jakiejś dalekiej przyszłości remake, reboot oryginalnej trylogii. Oczywiście komentarze są do waszej strony. Wielkie dzięki za lajki, tego typu rzeczy. Być może damy nawet ankietę w opisie. Tyle z mojej strony cebule. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Kurde, zamiast remake'i robić, to Chip Warsy wypuśćcie.